Szaranowicz, wspólnie zapraszamy na międzynarodowy spektakl. Na pewno czeka nas mnóstwo emocji. Rozpoczynają, myślę, dziewięćdziesiąt emocjonujących minut. Dobrze dograł. Próbują ataku bokiem boiska. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Wspaniałe podanie. Uderzenie. Brawo! Ależ piękna interwencja. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Lewandowski. Robert Lewandowski. No, udało się przejąć. Pienal. Niecelne podanie i będzie out. Adrian Mierzejewski. Murawski. Obraniak. Adrian Mierzejewski. Atak Polski. Doskonale za... Dobra okazja. No, wyręczył teraz bramkarza.
Błaszczykowski. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Pienaar. Blisko pole karne, może strzelać. To dośrodkowanie trafia do obrońcy. Lewandowski. Polański. Obraniak. Słabe przyjęcie, no i mocny przeciwnik. Strata. Ależ niesamowity atak obrońcy. Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali. Pienaar. Aj, teraz strata. Zdążył w ostatniej chwili. Polański. Wawrzyniak. Polański. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. No, z tego miejsca można strzelać. Ryzykownie, ale udanie. Obraniak. Błaszczykowski. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Broni, ale piłka w grze. No, wybił pod presją. Piłka opuściła pole gry. Za moment rozpocznie grę bramkarz po tym, jak piłka opuściła boisko. Polański. Wawrzyniak. Udane podanie. Strzela! Ale świetnie teraz zablokował. Brawo, ładnie podał. No, będzie gol! Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. Uderzenie głową prosto w bramkarza. Świetnie zagrał. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Nie ma gwizdka, utrzymali się przy piłce. Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny.
Pienaar. Rezultat do przerwy zero zero. Pierwsze czterdzieści pięć minut poza nami i mamy remis w tym spotkaniu.
Na razie żadna z drużyn nie zbudowała przewagi, która dałaby się wykorzystać po przerwie.
Polański. Blisko pole karne. No, mają przywilej korzyści. Słuszna decyzja arbitra, będzie rzut wolny. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Ładnie dograł. Ryzykowna, ale udana interwencja. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Czeka teraz na partnerów. Ależ przytomne zagranie obrońców. To było przejęcie kluczowego podania. Robert Lewandowski. Obraniak. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Pienaar. Nomvete. No, może być groźnie. Obrońca interweniował, wybijając główką. Murawski. Wawrzyniak. Adrian Mierzejewski. Murawski. Ładne podanie. Źle przyjął piłkę i stracił. Znakomicie w tempo.
Pienaar. Świetne podanie. Atakują wzdłuż bocznej linii. Podał do partnera. Dobrze podał. Ładnie wymieniają podania. Celnie, dobrze. No i udało się odzyskać piłkę. Lewandowski. Murawski. Obraniak. Spójrzmy, Błaszczykowski przedziera się w pole karne. Mają teraz dogodną sytuację odrzutu z autu pod polem karnym rywala. Nerwowo, ale przynajmniej udało mu się wybić piłkę. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie. Spójrzmy, która drużyna częściej była przy piłce. Ale znakomicie. Uderzenie? Nie wierzę! Poza bramkę!
Przestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne. Zbyt pewnie się chyba poczuł i w efekcie niecelny strzał.
Nowy gracz na boisku. No i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Polański. Podniesiona chorągiewka, spalony. Murawski. Polański. Świetne wejście w pole karne Murawskiego. Ależ piękne podanie. Murawski. Strzela! Zablokowany strzał. Murawski! Gol w samej końcówce spotkania daje im prowadzenie. Ten gol bez wątpienia zmienia przebieg tego spotkania.
Nie do wiary. W tej chwili właśnie zapewnili sobie chyba zwycięstwo. Co za emocje tuż przed końcowym gwizdkiem.
Długo przyszło nam czekać na rozstrzygnięcie w tym spotkaniu, ale się doczekaliśmy.
Tak, ale to jak w piosence. I to już koniec, możemy iść. Właściwie więcej o tym meczu nie powiem.
Bardzo dziękuję Ci, Włodku, dziękuję również Państwu. Oddajemy głos do studia w Warszawie.